Cześć wszystkim, Naitsabes z tej strony, a dzisiaj trio z Broda trzy K R K i Doriano dziewięć siedem P L. W tym meczu działo się po prostu wszystko. Było dużo fajnych akcji, dużo śmiechu i była bardzo zacięta końcówka. Jest to pierwsza część, ponieważ następny materiał będzie meczem, który odbywa się od razu po tym. A więc miłego oglądania.
I zrobimy sobie tutaj witaminki z wodą.
Dla małego Brodusia i dziewczynki będą takie witaminki.
A jutro z samego ranusia dla Brodusia kawusia.
Którą zrobi jego ukochana mamusia.
Mamusia. Dwa teamy.
To, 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 to.
Jak nie, no dwa na pewno.
Chyba ma gościa. O, tutaj! O, no. Szybko poszło. No pod tobą, brodacz, pod tobą gość.
Digga, ich hab gerade so überlegt, kurwa.
Hier ist ein Clusterschlag.
Ja wiem, tylko...
Nimmt mal einer mit.
Każ do mnie, mierdo. Ej, spadam na ziemię.
Nein!
Może jakoś będzie się dało.
Digga, ich hab den fast gefickt. Fuck you.
To, to...
To ty wybiłeś czy oni?
Nie, nie. On.
To zaraz może mi wejść.
Oh, oh, mit, der ist richtig low, der ist richtig low. Hol ihn.
Idzie, do, idą, idą, Brody.
Push ihn, push ihn. Da vorne, da vorne.
Idzie na mnie.
Fuck, der hat mich
Kurwa, no nie da się tego gułagu wygrać, to jest tak zjebane.
Brody! Chodź do mnie, a nie.
Bye.
No, przyszedł teraz, przyszedł teraz, jak już po ptokach.
Kurde... Pobiegłem naokoło, myślałem, że jest ich więcej, a nie jeden gość. Jakbym wiedział, że jest jeden, to bym...
Znaczy było dwóch, tylko jednego powaliłem już, nie? Idą, idą, tutaj jest.
Ej, ja nie wiem, jak ja to przeżyłem.
Movement in this area.
Tu wszedł do tego budynku.
Cancel my last.
Tu jest, biegną tutaj.
Moving here.
Jakieś uniki zacząłem gałką robić, nie.
Dobra, to to
Gałą.
Gałę zrobiłem taką, że...
Gał, gałę. Możesz właśnie ojebać.
Oni są tutaj w tym.
Movement in this area.
Nie, no Brody.
No ale z... widzisz. Namieszałem tak, że goście się obsrali i w trójkę <laughs> kampią na jednego chłopa, no.
Planting mine.
Ja nie słyszę, ale ich widziałem. Leci dwóch jeszcze z tyłu, patrz, Brody.
Sniper, stay low.
Broń na blisko, dwie. Idą.
Koło mnie są goście. Kurde.
Utknąłem w drzwiach, utknąłem w drzwiach, nie mogę się ruszyć.
Ja mam pojedynek już.
Ty masz ciężką kamperkę, nie pojedynek, kurwa.
<laughs>
Chłopy leżą po rogach, skurwysyny. Uchyl się tylko te drzwi, to zobacz jakie kogo jumbo będzie.
Mam czujnik, mam czujnik, czek.
Otwieram.
Nie, ja muszę się ubrać. No stoi w ceremonii.
Jest.
Dwóch, dwóch, skaczą do drzwi. <laughs> Uciekaj.
Ej, otwórz te drzwi, a ja z drugiej wejdę.
Odkupili, odkupili tu.
Dobra, dobra.
Tylko czekaj na mój sygnał.
No, dobra, no gotowy? Rzucaj kasę jakąś.
No, otwieraj. Otwieraj.
Otwarte, otwarte.
No naprawdę.
Kurde, zabił mnie.
Jeden leży? Drugi leży? No.
Dwóch leży.
A!
Brawo.
Ale to rozegraliśmy, Brody.
Ale ta gra taka
O...
To było piękne.
jest właśnie, trzeba...
To było piękne.
No ale to bambole ciężkie, widzisz, w trójkę patrzyli w jedne drzwi.
Nie, bambole, oni, oni się odwrócili bo do ciebie, a oni plecami byli do mnie.
Dobra.
No!
O, idą!
Bambole.
A to ten, co wylądował chyba, bo oni odkupili, tak?
Tak.
A nie, bo tu było trzech przecież, to inny team.
Nie, to ktoś inny, ktoś inny odkupił. Ktoś inny odkupił. Rzuciłem na lot.
Biegnie, biegnie wzdłuż.
Brody, nie wychodź! Ja reloada mam. Wracaj tu. Gdzie on jest?
Co wy odkurwiacie?
Nie mogę cię po...
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Jak ci się Darek podoba?
Vamos.
Ej, my...
Kawuję.
Otwórz, że...
Oni kasy nie mają?
Autem jadą.
Jadą. Ej, odkupić idzie. Odkupić, odkupić.
O kurwa.
Dawaj kasę, dawaj kasę.
Bierz siano, bierz siano, bierz siano!
Mam, mam, mam.
Bierz siano, kurwo! Dawaj to siano!
<laughs>
Kurwa!
Już, już kupiłem.
Zapierdalasz, kręcisz się wokół siebie.
Rzuciłem.
Już tam odkupiłem. Na lot, na lot.
Nalot! Co tu się dzieje? Ileż można w jednym miejscu?
Do wody! Ja płynę wodą.
Skąd oni idą?
Ej, chodźcie szybko.
Jestem w górze, jestem.
Brody. Brody, chodź to, ja do wody skoczę i reloada zrobię w wodzie.
No chłopie, ja, ja od razu...
Dobra, ja już jestem po drugiej stronie.
No ta, ta gra póki co nauczyła mnie tego, że no cokolwiek się nie dzieje, trzeba od razu zawijać i szukać schronienia. Ja tak działam. Do środka wszedł.
A to nie tyle, bo jeszcze jedna ekipa chyba tam była.
Nie, ja podchodzę.
Nie no, nie pójdź tam, bo strefa idzie przecież, kurde.
Nie od...
On musi tu przyjść. Brody poleciał. Idzie, idzie, idzie.
Ale akcję ładną przeprowadziliśmy, taką, taką.
Nie no, oni obydwaj się odwrócili do ciebie.
No, ale... Ale tam, kurde, stymulant, kurde, wjechał mocno, co, Piotrek?
<laughs>
Mocno, <laughs> mocno wibrowało. <laughs> Jajka upocone pewnie.
Nie no, ja przez no pięć minut ciągłej gry to nie stygłem.
<laughs>
No stymulant do ładowania, no.
No ale co ten, musisz przetrzeć, kurde, graciarnię, bo syrop pewnie niesamowity.
Brody, <clears throat> zrób kółko.
Ale granatem dostaję.
Kółko, kółko duże zrób i do nas wróć.
Jest na mnie. Niemożliwe. Tak trzeba grać powolutku.
Mm. Otworzyć drzwi. Drugi wchodzi z drugiej.
Tak, tak.
Oni panika. <clears throat> Nagle w plecy dostają jeszcze raz.
Tak.
Musimy się nauczyć formować takiego żółwia. Jeden na kuckach wchodzi, drugi za nim e, stoi.
Żółwia. Z tarczą.
No jak, jak słyszę żółwia, to kurwa już widzę jak... Nie mamy szans, jakby nas kurwa Rosja dojechała, nie?
<laughs> No. Chłopie, Rzymianie formowali żółwia, no.
A troje zrobimy?
Uuu, ktoś wraca z gułagu. Nie, nie walczył chyba.
Tak, no ale no bez sprawy, no właśnie niedobrze. A się rzadko, rzadko korzystam z tego, co Doro mi oznacza, bo...
Wziął, wziął to, wziął to.
No tarcza do formowania żółwia. No.
No, w plecy przynajmniej nie dostajesz.
Ubrał tarczę. Jeszcze tarczę na plecach ma, idzie żółw, idzie Donatello.
Nutella chyba. Nutella w gaciach.
Jeszcze Nutella? Z dupy? A.
Wszystko naraz.
O, tej miejscówki nie lubię.
No.
Pierwszy raz tu jestem.
Messi z tarczą, nie? Coś pięknego. Dożyliśmy czasów, że widzimy...
No. Mamy przez most jeszcze zadupcamy. Gość, goście, goście, goście przed nami.
O, ktoś tu zginął.
Go, po lewej, po lewej, po lewej, tu goście przebiegali. Będą przez most przed zadupcać chyba, tak mi się wydaje. Auto.
Coś tu biega.
Auto.
Idą! Sam był. Auto, auto do sklepu, auto do sklepu.
Zbity.
Płynie kolejny Fedorek, Fedorek. Odkupił. Ja się ubieram.
A jesteśmy amatorami.
Gość, gość wchodzi.
Tak? Do mnie, no. Brawo. Na wymiankę było mnie. Jak ktoś idzie chyba jeszcze. Ej, on miał trzy revive'y, weźcie sobie od niego. On miał trzy revive'y. W każdym domu ktoś może być. Idzie tam.
To auto mnie martwi.
Oni po prawej byli od nas na pewno. Biją! Są tam, gdzie auto, tam gdzie auto mniej więcej, z tej strony.
Prze przebiec.
Kurde to.
Kurwa.
Ej, gość tu wylądował.
Biją się, biją się. Możemy wykorzystać.
No tylko tam jest gość na dachu.
Trudno, musimy przejść.
No, dobra. Jest pięknie.
Dupce jeszcze jestem.
Jest, dostałem, kurwa.
Ubieraj się.
Dostałem. Ja do kibla.
I, idzie ktoś.
Kurwa, wypierdalaj.
Ulala.
Nalot.
Nalot. Z drzwi otwarte.
O kurwa, o kurwa.
Ja mam maskę.
Oła, oła,
Widziałem,
R P?
oła.
widziałem. Nie, nie, nie. Czekaj, ja was, na, ja was tam. Puśćcie, puśćcie, puśćcie.
Dawaj, dawaj szybko. Muszę się ubrać.
Okej, trzeba... Co, co robimy? Ja mam nalot też, mogę rzucić na nich.
Trzeba obiec od drugiej strony, no.
Naokoło trzeba.
Rzućcie mi nalot, nie mogę.
A poczekajmy, poczekajmy, zobaczymy jak strefa pójdzie.
Jeszcze raz. Czekajcie, rzucę mi nalot.
Rzuciłem na lot. I ten budynek przed nami trzeba było wziąć.
Jak tak można?
Chodź tutaj.
Przez ścianę. Aha, nie, to ty tu jesteś.
No wybiegłem.
Dobra.
Idziemy na ten budynek obok?
<laughs>
No dawaj, bo
Dawaj.
A gdzie oni są?
i...
Trzy, cztery, dawaj. Dostaję! Na wprost.
O!
Chodź, chodź, chodź jeszcze, chodź jeszcze, chodź, nie!
O, załapałem się najlepiej, kurwa, nie? A pierdolę, jakie zjebane to jest.
Your team has entered the safe zone.
Biją, biją, ale Brody mamy najlepszy budynek. Przeżyjmy tylko. Stamtąd biją.
Kurde, widzą wszystko, a ja chuja.
Widzę ich, oparci są. Oparci, ale muszą wyjść, muszą wyjść, muszą wyjść, muszą przyjść do nas.
Nie mam kewa.
Muszą przyjść do nas. I ojej.
Są, o kurde, będą szli. A ja nie mam kewów. A nie, mam, dobra.
No muszą tu być, wszyscy. Wszyscy do naszego budynku. trzynaście osób będzie się biło. Ja się schowałem w pokoju.
Rzuciłem pancerz.
Dobra. Cho Ej, tu, jak coś, to do pokoju się chowamy. O, biją się.
Your team is in the safe zone.
Zbity. K jeden.
Only ten are left.
Bez hewów. Ej, podniesie się obok nas. W budynku obok. Gdzieś tu.
Zbiłem jednego. No nie, powalił mnie, cały zbity.
Podnoszą się.
Ogłuszył mnie, ogłuszył mnie, podnoszę się. Będę, będę wchodził.
Wchodzi. Ogłuszony jestem. Wchodzą. Przypilnuj dół na sekundę.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Duszą się.
Ej, przede mną jest gość.
Zbity. Mocno.
Z lewej.
Gas is inbound.
Musimy iść.
Advise you head to the safe zone now.
Wykrywający rzucił.
Tak.
You have a lot of ground to cover.
Oj, to kurde, na górze.
No. Czekaj, czekaj, ja liczę na to. Brody, walcz, walcz. Oni się podnoszą, dobij ich, dobij.
Zabij ich, zabij ich! Wygrali.
Nie, nie, nie. Jeszcze jest jedna ekipa.
Ja nie przeżyję.
Jest, y, trzy, jesteśmy dwa na dwa, ale ja mam... Nie mam szans
Nie
Ja mam
zrobienia.
ma szans.
selfa jeszcze.
Ja nie wygrali.
Fuck. Przegraliśmy o...
No to ja, wyzdrowił.
Tyle. Ja pierdzie.
Kurde, <laughs> śmieszna gra w ogóle, co tu się działo?